Dzień dobry, dzień dobry. Witam was serdecznie. I Aresek. Dzisiaj idziemy tylko na spacer, ale rozeznamy sytuację, jaka jest. Bo zobaczcie, popadało, w nocy popadało. Torbę mam taką, jakby coś, wiecie. <laughs> No dzisiaj nie będziemy nic tam zbierać grzybów, bo na pewno nie będzie. Musimy bokiem tu przejść. Chodź, Ares, no ja wiem, że ty prosto po wodzie, ale ja nie mogę. <clears throat> Dobra, jakoś to. O, widzę, że dobrze jest. Jak tu już woda stoi, to mocno popadało, powiem wam, była burza. O, nareszcie coś popadało, tak powiem. Witam. Witam was serdecznie i pozdrawiam. O, Ares co robi? Proszę. I zadowolony. I potem do samochodu. Hop! I jest super. <laughs> Dobra, idziemy na te moje miejsca. Na dwa miejsca tylko się przejdę. Prawdziwkowe. <laughs> I sprawdzę, czy tam, bo tam jest, wiecie, sucho. Zobaczę, jak to tam podlało. Sprawdzimy głębokość. <laughs> Czy jeszcze trzeba deszczu, czy nie. Bo tak na moje oko to to, co teraz spadło, te ilości deszczu, no to myślę, że na grzybka już powinno wystarczyć. Ale nie obraziłbym się, jakby jeszcze coś tam popadało. <laughs> Zobaczymy, jak będzie. No dziś, teraz będzie taka pogoda, już nie będzie 30 stopni, także myślę, że już będzie ok. Te jesienne grzyby zaczną powoli wychodzić. No to widzimy się tam na tym miejscu może suchym. Co to tu wisi w ogóle? Co to jest? Dobra, weźmiemy to, wyrzucimy. Po co to mu tak to wisi? Tu do tej torby to wsadzę. No nie mam rękawiczek. Nie wiem, co to jest, jakaś siatka. Dobra, wezmę to. Muszę torbę otworzyć. No lecimy. No to co? Sprawdzimy. Tu muszę patyk wziąć. Powiem wam, fajnie się chodzi. Jest chłodno. Nie ma słońca teraz. Sprawdzimy, jak to tam wygląda. Powiem wam, jakieś 4 cm. Gdzieś plus minus jest wilgoć. Także teraz to jest jeszcze mało. Jeszcze raz by musiało teraz przyjść coś tak, taki delikatny deszczyk popadać po prostu, żeby to nasączyć mocniej. No to już jest coś. Ja nie powiem, że nie, ale jakby tak jeszcze troszkę popadało, żeby to głębiej zeszło, tam bardziej do tej ściółki, to by było fajnie, ale gdzieś może na 4 centymetrach jest wilgotno. Potem tam widzicie, już jest sucho się robi. Także ta pierwsza warstwa, o, tu jest wilgotne, a tu już jest suche. Także jeszcze by musiało być troszeczkę. Ale zobaczymy, jak to będzie. Idziemy jeszcze na jedno miejsce. Ale nie sam. Już nie ma tak gorąco dzisiaj. Idziemy sprawdzić. Jeszcze tutaj weźmiemy jakiś kij. Powiem wam, dobrze to wygląda. Dobrze to wygląda. Sprawdzimy tu gdzieś na takim bardziej. O, może tu. Ares. Jak tu sytuacja wygląda? No podobnie. Chociaż tu bardziej wilgotno. Ale plus minus 3-4 cm. Potem jest sucho. Także musiałoby jeszcze troszkę. Najlepiej jakby jeszcze troszkę popadało. Ale już jest fajnie. Po jednej ulewie tak się zrobiło fajnie. No to zaskoczenie, bo zazwyczaj tak do 2 cm. Powiem wam, jak dzisiaj popada, a coś zapowiadają znowu w nocy, to bo grzybnia jest. Powiem wam, że grzybnia jest, nie jest wyschnięta, przynajmniej u mnie tu. Zawsze coś tam, jakieś kropki były, to ona utrzymywała się w jakimś tam stanie. Także musi się troszkę odrodzić, ale myślę, że pod koniec tygodnia, jak dzisiaj popada jeszcze w nocy, to takie prawuski słoiczkowe <laughs> powinny już zacząć wychodzić. <laughs> Także będzie się działo, tak myślę przynajmniej, a już będą, no już teraz powinny się pokazywać te zdrowsze. Już wrzos kwitnie, także już jest taki bardziej jesienny klimat. Teraz już nie będzie takich upałów, maksymalnie 25-24 stopnie. No to już jest nieźle, a nie 30, <laughs> bo to się żyć nie dało. No i to ja sobie tu pochodzę, jeszcze pospaceruję. No i co?
No i co, porozglądam się jeszcze, no zobaczę, jak będzie coś ciekawego, to wam pokażę. Pokażę wam dzisiaj jeszcze te moje drzewo tlenowe, jak wyrosło. Weźmiemy Zollstock, weźmiemy miarkę, metr, <laughs> jak tam uważacie, jak to się nazywa. I pomierzymy, tak? Miała gdzieś 15 cm w tym roku i zobaczycie, zmierzymy średnicę liści, tak mniej więcej jak wyglądają, jakie są wielkie i jak wysokość, jak ile urosła, potrafiła urosnąć. Bo jedno, powiem wam szczerze, coś stoi, stoi <laughs> i nic, ale jedno tak wyskoczyło do góry, że jestem w szoku po prostu. Dobra, ja się tu pobawię jeszcze, pochodzę troszkę, pobawię się z psem. No i uciekamy do domku. Pokażę wam jeszcze te drzewo tlenowe. No i tyle. Kop, co tam jest? Co tam jest? Ale kop ładnie, kop. Kop. Szukaj. <clears throat> Dobra, włączyłem się, bo chciałem wam jeszcze powiedzieć, bo miałem miłe spotkanie z Darkiem z kanału Recykling Renowacja u Darka, także polecam. Zrobimy zdjęcie. <laughs> Pokażę wam, także było fajnie, super, dobrze wspominam. Posiedzieliśmy, pogadaliśmy, pośmialiśmy się. No i to tak fajnie wyszło. Przyjechał na chwilę, na parę godzin tam. No, trochę krótko, no ale cóż. Jak nie zapomnę, to link do kanału Darka <laughs> będzie u mnie w opisie. <laughs> No i tyle. Także zapraszam do Darka na kanał. Powiem wam, że renowację robi. No super, naprawdę. No i naprawdę zasługuje na jakiś taki, nie wiem, jak to nazwać, bo po prostu bardzo dobrą robotę odnawia te wszystkie starsze rzeczy takie, no, bardzo dobrą robotę robi. Także no musicie wejść, po prostu zobaczyć, no i tyle, no. Jak wam się spodoba, to myślę, że zostaniecie u Darka, będziecie tam oglądać, zobaczycie, co on tam robi na swoim kanale. Dobra, polecam w każdym razie. Idziemy dalej. No to dobra, to co? Drzewo tlenowe. <laughs> Zobaczcie. Jakie wysokie. Płot jest wysoki, a zobaczcie już drzewo. Już sięga do samego koniuszka. No to ja wam powiem tak, 15 cm miało, jak było sadzonką w tym roku. I teraz przemierzymy.
No to zobaczcie teraz. Na równo jest gdzieś 1,40 m. Tyle urosło. A jeszcze rośnie. 1,40 m. No to naprawdę to ponad metr urosło. <laughs> Zobaczcie, jaki. Tak to wygląda. To jest pasowało, bo tamte małe <laughs> dalej jak było takie malutkie, tak jest. A teraz liście. Zobaczymy, jakie mają liście. Patrzcie. 40 parę, 45 centymetrów. 45 centymetrów. No nie wiem, czy ta ostrość jest. No ale jest od po długości, a tu? Tu jest też 40 ponad. Też będzie 45. No, takie liście. Może ten będzie większy. Ten na dole. No też takie 45 centymetrów liście. A tu widzicie jeszcze młode. Dopiero będą rosły. Także takie wielkie drzewo rośnie. Super. No i zobaczymy, jak to tam. A jeszcze wam taką ciekawostkę małą pokażę. Wiecie, co to jest? I tu się to odrodziło. <laughs> Miałem to w szklarni. <laughs> Ślimaki mi jadły po prostu te. Nie mogło się to zabrać. Miałem dwa drzewka. Dwa te. To jest arbuz. Miałem dwie sadzonki. Jedną mi całkiem zjadły ślimaki. Jedną przesadziłem w końcu, ale późno. Miesiąc temu przesadziłem. Znaczy nic się nie spodziewam ciekawego, żeby było, ale zobaczcie. Jest owoc. Jest arbuz. Takie maleństwo. Moment, muszę wyłączyć. Dobra, jestem. Także no myślę, że jakiś tam urośnie, <laughs> ale patrzcie, no jest 10 cm ma jakieś. Takie maleństwo. Piłeczka taka. Niech sobie rośnie. Ale jedna. Także jakby nie te ślimaki, to może by coś był jakiś. Przynajmniej kilka arbuzów. Zobaczymy, jak ten do jesieni urośnie. Jeszcze rośnie w każdym razie. Kwitnie, ale z tego już nic nie będzie, z tych kwiatów. No to taka ciekawostka. Oczywiście Ares musi tu leżeć. Dobra. No to dzisiaj taki inny odcinek. Trzymajcie się, no i do następnego. No zobaczymy, co jutro, gdzie pójdziemy, czy w ogóle gdzieś pójdziemy, bo mam trochę roboty na działce. Ale zobaczymy.